Moi drodzy, mamy środę, jak sami widzicie. Mamy też napisane pragnienie, głód, stres, mocz, zmęczenie, brud i pieniądze. My musimy zacząć, moi drodzy, pomału pracować dla siebie, ponieważ nie dość, że mam tatuaże. Pisaliście mi, że można je zmyć, ale trzeba użyć do tego cheatów. Ale ja sobie na razie tutaj wgrałem wszystko po polsku, żeby było wszystko git. Pisaliście mi również, że moja babcia nie będzie ze mną rozmawiać, ponieważ mam tatuaże. Zawieź babci ryby. Okej, dostarcz drewno. Zbierz wszystkie bele siana na gospodarstwo. Dobra, wiecie co? Która jest godzina? <laughs> Czemu to nie może być normalnego zegarka? Która jest? 13? Nie, 12:30 prawie jest. Dobra. Czy my mamy żarcie? Mamy żarcie, mamy wszystko, zmęczenie jest spoko. Wiecie, co ja teraz chcę zrobić? Przywrócić mój samochód, ponieważ jak sami dobrze wiecie, ostatnio mieliśmy scenę z naszym samochodem, ponieważ on gdzieś się tam zakopał. Wiecie, gdzie on się zakopał? Na torach! Na torach się zakopał, z tego co pamiętam, i my dzisiaj musimy wejść do naszej ciężarówki traktorowatej. Właśnie tu. No nie da się wejść, no. Tryb kierowcy. O, jakie to jest fajne, nie? Zamykaj ten badziew. Jak to się robiło teraz? Zapłon. Ale czekaj, to trzeba tutaj było pociągnąć, nie? Przepustnicę, dokładnie. Cyk, na maksa zrobimy. Odpalaj to badziewie! Dobra. Oh my god, czekaj, za dużo. Za dużo obrotów. I tu gdzieś był ręczny. Blokada dyferencjału. Nie ma ręcznego. Tu jest. Hamulec postojowy. Dobra, jest git. Okej, spoko. I co? I teraz możemy jechać, ja? A jak to się jechało? Dobra, na B. Okej, spoko, na B. Bo mi się myli cały czas z Mon Bazou. Ale wiecie co, zanim B i G, dobra. Tu jest jeszcze niski bieg. Nie wiem, jak się załączało wysoki bieg. Na H? Nie, na H się bije. Mamy niski bieg, no taka troszeczkę lipa, ja muszę szybciej jechać. Jak tu się załączało wysoki bieg? Na H? Na shift? Nie no, czekaj. Blokada dyferencjału, wybierak zakresu, ramię, widły. No gdzieś tu było. Światła, wycieraczki. Pff, gdzieś tu było, nie? W ogóle, moi drodzy, zapraszam was na mój kanał Motovlog, vlogi z Juniorem. Macie linka oczywiście w opisie, za niedługo tam się pojawią fajne motovlogi. Zapraszam. Blokada dyferencjału? Nie. Nie mam pojęcia, gdzie to jest wysoko. Wybierak... O, jest! Dobra, tu! Wybierak zakresu, dobra, spoko. To wiecie co, my sobie podjedziemy jeszcze może do naszego wujaszka, ponieważ może wujek coś będzie mi teraz mówił, nie? Ja przecież 20 dni byłem w więzieniu, jak on teraz mi powie, dobra, coś tam, i w ogóle muszę sobie podpiąć przyczepkę jeszcze, no przecież! Dobra, jego auta tutaj nie ma, jego auta tutaj nie ma. Staniemy sobie tutaj fajnie, pięknie. Czekaj, staj no. Hamulec postojowy, dobra, wychodzimy stąd. Ile mam paliwa, nie wiem. Mogę wyłączyć. Dobra, siema! Wujaszku! Ja jest, siema! Patrz, mam tatuaże. <laughs> A ty jesteś chory? Wujaszku! No chodź! Czemu nie chcesz ze mną no patrz, no mam tatuaże! Jest okej? No wujek! Wujek! Ty, nie ma go. Wujek! Ja jest, idzie, siema! To nara, to nara. Dobra, jadę po twoje auto, wiesz, bo ja muszę na widły wpakować jakoś i ja już tam nigdy nie będę jechał. Nigdy, przenigdy. Czekaj, ręczny. Dobra, i jedziemy, let's go. Da się, nie, to ja ten nie jadę, bo ja zaś pewnie gdzieś w krzoki wjada. Ała!
Dobra, jedziemy, let's go. Podpiąć teraz sobie tą przyczepkę, czy nie? No dobra, podepnę, bo możemy w sumie pojechać też po te bale. Ja muszę się w końcu za robotę wziąć. Najpierw to ja muszę... Dobra, wiesz co, nie, bo ja tak czy siak muszę Albo... Nie, no bo mi zaś to auto ukradnie chyba. Dobra, ja się podepnę tutaj jednak. Czekaj, stój. Dobra, jestem, let's go. Hamulec postojowy, wyłącz to badziewie, bo tu jest tak No wyłącz to! A, bo na przepustnicy chodził. Tak, on na przepustnicy chodzi, to może być wyłączony zapłon i wtedy jest wszystko git? Jak to się robi? Pff, tu coś jest chyba. A, tutaj są... Czekaj, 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 bo tu są, patrz, drewienka. Co my tu mamy? Łom. A po co mi ten łom potrzebny? Czekaj, tu jest jakiś łom. Tu, a tu jest ta, patrz, widzisz? Tu jest kanister diesel. Okej, ja sobie to wszystko muszę tutaj poukładać, żebym ja wiedział, gdzie to wszystko jest. My mamy zadanie zawieźć jakieś drewno, a ja widzę, że tu jest drewno. I patrz, i tu jest siekiera obok, pa! Siekiera? Jak to się używa? F? Czekaj, mam. F, F, E. Aha, dobra, czekaj, patrz. Dobra, jest, mamy! Teraz to odkładasz i... Aha! I tu jest opał, rzeczywiście, patrz, ja tutaj mogę sobie to drewno opałowe... Jak tego jest? A tu nosidełko na drewno. I co, ja to... Patrz. Aha! Aha! No i wszystko, a mogę... No nie da się więcej dźwignąć. Może ja tutaj... Czekaj, czekaj, czekaj. Nosidełko na drewno, weź no to drewno. Nie wiem, jak się wyciąga. Podnieść drewno. Dobra. Wleciało w kosmos. I kolejny też wyleciał w kosmos. Nosidełko na drewno. To chyba trzeba tu ładować, co? Patrz. A jest! Weź drewienko! No i wszystko! No i teraz... Aha, i tu jest nieskończona ilość. Siup, nie trafiłem. Ale i tak się rozwaliło. Dobra, weź drewienko. Dobra. Weź Nie ma już więcej. Ale to musisz odsunąć tu. Ziomek. Bo to się tu zbugowało, nie? Dobra, jest, spadło. Weź drewienko i zaś, nie? I zaś drewienko... No nie działa. <laughs> Ta gra jest głupia, to jest niemożliwe, nie? Ona mnie na każdym kroku denerwuje. Dobra, dajemy to. Opał. Nie działa. Patrz, raz zadziałało, raz nie zadziałało. Bo tu się musi... Nie chcę podnosić drewna. Tylko ja chcę tutaj wsadzić, nie? Nie mogę z tą grą, ty! No raz się wsadza, raz się nie wsadza, nie? No patrz! <laughs> To jest niemożliwe, nie? Czy ja to mam jakoś tak... O jest, patrz! I to raz zadziała, raz nie Może ja to muszę tu u góry, patrz. Aha, no niby zadziałało, ja. Ale to tak tylko niby. Dobra, i patrz, i to się raz robi, raz nie, pa. Aha, czyli tu jest sposób, że to musi się odbić od tego. Aha, i to się wtedy robi, no dobra, niech będzie. Dobra, teraz zadziałało, tu już jest chyba full. Tak mi się wydaje, tu już chyba nic nie wejdzie. Jeszcze jedno chyba wejdzie. Nie wejdzie już nic, widzisz? I teraz tak, bierzemy to wszystko. Ja bym to sobie generalnie chciał naładować na przyczepę, nie? Żebyśmy my tutaj mieli full przyczepę załadowaną, ale ja wiem, że ja potrzebuję jeszcze taki... No może tym łomem to trzeba zrobić, co? Czekaj, patrz, tutaj mam łom. Blokada dyferencjału. Jak się to... Czekaj, tu się chyba otwiera, nie? Tu. Tu się otwiera, dobra. To tutaj sobie możemy wskakiwać. No ale jak ja mam ten zaprzęg wziąć? Co?
Czy ja mam tutaj po prostu podjechać jeszcze bliżej? Czekaj, no wyciepnij ten łom, bo mi jest w ogóle niepotrzebny. I teraz tak, otwieramy tu to badziewie. Dobra, właśnie tu szybko. Zapłon. Dajemy tryb przepustnicy. Dobra. Tryb kierowcy. I wejdę jeszcze trochę podjeść do tyłu. Czekaj, bo mam ręczny. Stój! Wyłącz to badziewie. Dobra, hamulec postojowy i wychodzimy stąd. I teraz to się powinno zaszprzęglić, nie? O jest, patrz! No i wszystko! I dziękuję, gratuluję. I na takiej zasadzie to działa. No i ja nie mogę wytrzymać psychicznie z tą gierką. Dobra, cyk. Czekaj, tryb kierowcy. Przepustnicę dawaj na maksa! I odpalaj to badziewie. Dobra, i teraz jedziemy jedynka. Ja nie wiem, co się stało. To się samo podpina. Aha, teraz się wpięło, dobra. A tu jest na R, masz wysoki, niski bieg. Dobra, spoko, dobrze wiedzieć. No i teraz jedziemy. A jest... Ja tam było takie drewienko, nie? Takie coś. Dobra, fajnie se możemy z naczepą jechać. Czy ja już tutaj wiem, że możemy... Czekaj, ja se teraz wycofię. Ja to się zacofało, na B, dobra. Ja sobie teraz, moi drodzy, wycofam. Włączaj to badziewie. Hamulec postojowy i wychodzimy stąd, nie? Bo generalnie to ja się teraz tutaj fajnie załadowałem. I patrz, ja bym mógł rąbać drewno i od razu cyk, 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 cyk ładować, nie? Więc ja bym musiał tutaj teoretycznie sobie wjechać. Bo ja się zastanawiam, czy to jest to drewno opałowe, czy to jest... No to jest chyba to, nie? No patrz, podnieś drewno, pa. Okej, dobra. Aha! Aha! <laughs> Okej, nie wiedziałem, że to... <laughs> Ja pierdzielę. Jaka ta gra jest śmieszna, to jest niemożliwe, nie? Normalnie się tekstura zmieniła i wszystko. Dobra, wiesz co, ja idę do domu zobaczyć, czy to na pewno to jest drewno opałowe, nie? Na pewno. Patrz, drewno opałowe, pa, weź drewienko. Dobra, weź drewienko. Cyk. Weź drewienko. Cyk. Weź drewienko. Cyk. I ja sobie teraz też pójdę zobaczyć do domku naszego, czy my na pewno... To jest drewno opałowe, nie? Czekaj, patrz, co tu jest zapisane. Opał, dobra. I ja muszę teraz jechać do tego, bo jakiś gościu tam miał zawał. A co to jest? To jest jakiś kultywator. Czy my możemy tutaj coś robić na polu? Kultyworować pole na przykład, czy coś w tym stylu? Wydaje mi się, że tak. Tutaj malacz stoi. Nie wiem, czy możemy go też naprawić, czy nie. Tu jakieś sianko. I teraz tak, tam jest silosy, tam już byliśmy, tam niczego nie było. Ja muszę iść do naszego domku sprawdzić, czy... Bo ten gościu tam miał zawał generalnie. I on, no nie chce mu się robić, nie? Bo on miał zawał i już mu się nie chce robić w życiu. On już się będzie oszczędzał i on musi iść sprawdzić. On potrzebuje drewno na opał, bo mu jest zimno w lato. I ja muszę zobaczyć, czy to na pewno jest to.
Pa, otwieramy tu drzwi, zamykamy, żeby mi osy nie wleciały. Tu też otwieramy, zamykamy. Pić mi się chce, więc się napijemy oczywiście pićka. Moglibyśmy też się napić piwa w sumie, ale no nie, no tatuaże już mam, wystarczy. I to jest tu, patrz, ja jestem tu i tu jest, patrz, dostarcz drewno, ale jakie drewno nie wiem. Zbierz wszystkie bele siana na gospodarstwo, a tu jest zawieź babci rybki. I babcia mieszka tu, dobra. Dzisiaj jest środa, nie ma wyścigów, więc jedziemy tu i tu w lewo, ewentualnie po torach i tu przy torach w prawo i gdzieś tu jest dostarcz drewno. Czy ja muszę jechać tu w lewo, później tu jest, jedzie się prosto albo w lewo. Nie wiem dlaczego tak jest, ale tu jest chyba mechanik, nie? I ja gdzieś... Nie, tu jest mechanik, w Lope. A my mieszkamy gdzie? W Kesselinpera. Okej, bo to jest ważne, gdzie ja muszę jechać tym autobusem zawsze. Ricky Ponhia. Dobra, czy jedziemy tu na skrzyżowaniu w lewo? Tu w... No dobra, damy radę, chyba. Wiecie o co chodzi? Dla mnie najważniejsze jest to, żeby trochę kasy zarobić, bo my już pomału naprawdę zaczynam brakować kasy. Zostało nam 800. Jeżeli za chwileczkę przyjdzie zapłata za prąd stuwa, za telefon przyjdzie stuwa, to będzie lipa, nie? No ale zobaczcie, no muszę też tą Satsumę zrobić, ja wiem, ja wiem. Ja wiem, że wy chcecie, żebym tą Satsumę zrobił, ale tam mi coś nie działa, tak jak powinno działać. Nie wiem dlaczego. Ja się boję ją odpalać. Ja sobie generalnie zrobię save'a i tak dalej, i tak dalej. Czekaj, podnieś, weź no to wszystko podnieś, dobra. Ja potrzebuję zrobić save'a, backup sobie zrobimy. I później... Dawaj szybko. Aha, i to rośnie, dobra, niech będzie, że mamy tyle drewna. Jak ta gra mnie irytuje z tym chodzeniem w tej gierce, że on się tak rusza mozolnie, ja nie wiem w ogóle o co chodzi, ty. I co ja chciałem ci powiedzieć, a cię nie skamać, to jest to, że tam mi naprawdę coś nie działa, coś tam w tej Satsumie mi nie działa, no ja się boję, że tam silnik zepsuje i będzie trzeba cały silnik robić. Chyba że pójdziemy na łatwiznę i to po prostu od razu mechanik zrobi? Ja nie wiem. Nie wiem, no wiem, żebyście chcieli, żebym miał już tą Satsumę, ja już ją odpaliłem, ja mam achievementa, że odpaliłem. Ale coś tam... Rozrząd mam w porządku, ja wam to mówiłem, że rozrząd jest ok. Zawory, no dobra, zawory trzeba robić. Pasek klinowy też trzeba było przestawić, przestawiłem. Ale mimo wszystko coś tam robi... Robi tak. I nie działa, nie? Pa, normalnie. No przecież tu już jest prawie full. Ja muszę całą przyczepkę wyładować, załadować. Ja nie wiem, czy my zdążymy, nie? Jeszcze to auto trzeba zrobić. Fajne jest to, że po prostu się bierze i rąbie. Dobra, jest git. I jest spoko, nie? Do tej babci byśmy też musieli pojechać jej te ryby zrobić. Kupić, czy coś tam zrobić. Dawaj, jedziesz do... Ta gra jest chora, normalnie jest chora, nie? To raz się ładuje, raz nie. Dobra, jest git. I tu jeszcze to. Dobra, jest git. Jeszcze to podnieś. No i wszystko. Wyładuj to, dawaj!
Ups, coś mi gdzieś spadło źle. Czy ja muszę całą przyczepkę naładować? Tego drewna, czy ile? Bo to już za długo zaczyna znowu trwać. Aha, to można wrzucać w to, patrz. Aha! No widzicie, ja się cały czas czegoś nowego uczę w tej gierce. A, to czekaj, wiesz co, ja bym teoretycznie mógł sobie tutaj wjechać też tą przyczepką, ale to zrobimy następnym razem. I wrzucać to tam po prostu. I to też robi i to działa. Co się dzieje zaś z tą przyczepką, nie? Tu coś się zaczyna bugować. Ja mam wszystko naładować, czy ile? Bo tu już się zaczyna wszystko przechyla. Patrz, widzisz? Ja już chyba jadę. Ja jeszcze sobie załaduję tylko to, co my tutaj mamy i ja jadę. Bo tu się wszystko zaczyna trząść. Dobra, chyba jest git. Patrz, bo już się tutaj cała przyczepka trzęsie, żeby sceny nie było. Mi już zmęczenie idzie do góry i znając życie za chwileczkę ten chłop... Ja go kiedyś spotkałem. Ten chłop, który chce ode mnie to drewno, to on powie, a nie ma mnie. Nie teraz, później, nie? I to będzie taka... Dobra, zamykaj te badziewie. Tryb kierowcy, przepustnica na maksa, cyk, zapłon. Dawaj, odpalaj to! No i wszystko. Tutaj spuszczamy ręczny i jedziemy. Dawaj. Jedziemy! Tererere, jedziemy! I traktor daje radę. Nie mam tank, ja już mam prawie na czerwono. Wiecie co, pojedziemy sobie chyba najpierw do tego gościa tam. Zawieź mu to drewno na ten opał, bo ja za chwilę będę szedł spać, nie? To jest lipa po prostu. Za chwileczkę umrzemy z tego, że nam się chce spać. Kawy bym się musiał napić. My musimy generalnie też się nauczyć robić kawę. Ja muszę popłynąć sobie jeszcze na tą moją wyspę tam, żebyśmy sobie mogli zdobyć czajnik do kawy. Mamy już kawę kupioną, tylko musimy ją zaparzyć, no bo zobaczcie, zmęczenie mi idzie na maksa do góry. Jesteśmy brudni, no bo się spociliśmy, wiadomo. Głód i pragnienie, no też, mam nadzieję, że dojadę do miasta, bo ja się generalnie bym musiał zatankować, no chyba że w tym dieslu coś tam jest. No bo tym traktorem jechać do miasta nie widzi mi się, bo to będziemy jechali z pół godziny, jak nie 20 minut. W ogóle mi też pisaliście, że w My Summer Car da się grać na klawiaturze, a ja gram na myszce. Nie no, na klawiaturze i myszce. Na kierownicy da się grać i my sobie kiedyś też załączymy kierownicę i spróbujemy sobie pojeździć, bo Mon Bazou na kierownicy jest po prostu mega. Dobra, mam nadzieję, że nie jedzie pociąg. Staniemy sobie teraz tu, żeby sceny nie było. Dobra, nie ma pociągu chyba. Jadę? Jest tam to moje auto jeszcze. One gdzieś tam jest. No ja tam muszę podjechać, no. Tylko nie z przyczepką. I wtedy, jak ja sobie będę miał wszystko już, miał ręce i nogi, nie? Że ja wierzę, że tutaj drewno zawiozłem, kasę mamy, tam troszeczkę kasy mamy. I ja muszę zrobić, ja wiem, ja muszę zrobić tą satsumę. Muszę. Dobra, tu mamy pierwszy skręt w lewo i później tam było tak dziwnie, nie? Było albo w lewo, albo taki zakręt i też w tą samą drogę zjazd. Może tam jest jakiś most, nie pamiętam co tam jest, ale wiem, że tam musimy w lewo sobie pojechać i gdzieś po prawej za chwilę będzie to gospodarstwo, gdzie musimy zawieźć to drewno na opał. No i czy mi paliwa wystarczy? <laughs> Mam nadzieję, że mi wystarczy. Proszę, niech mi wystarczy, no. O, tu jest, patrz, tu, to jest to. Aha, i tutaj rzeczywiście się jedzie albo tu w lewo, albo gdzieś tam. Czyli to już jest tutaj? Nie, to tamta droga idzie. I tu, ty, tutaj miałem przywieźć to drewno, czekajcie, ja sobie może zobaczę mapę, co? O, tam się mogę też napić. Poczekaj, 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 włącz to badziewie. Zaciągniemy ręczny. Wyścigów dzisiaj nie ma, także dzisiaj ewentualnie może przyjechać nasz wujek czy tam kuzyn.
I nas denerwować. Czy to ja tutaj miałem przywieźć to drewno? To jest Kusenius. Kusenius, to chyba nie on. Kusenius. Nie wiem, czy tutaj można gdzieś ewentualnie zapukać, czy coś takiego. Dawaj, pijesz szybko. Dawaj, let's go. Mocz mi rośnie troszeczkę. Dobra, jeszcze trochę się napijemy ewentualnie. Zmęczenie, no lipa, muszę ci powiedzieć z tym zmęczeniem. Czekaj, czy to jest... Tu jest... Kto tu mieszka? Kto tu jest? Halo? Tu jest siedzonko, więc generalnie tutaj ktoś może być. Tutaj widzę, że chyba też jakieś ruszalne takie rzeczy są, bo mają całkiem inną teksturę. Jest tu coś? Nie, no tu nic nie ma. Ja sobie, wiecie co, ja sobie może zajrzę do tej mapy, żebym ja wiedział mniej więcej, okej? Patrzcie, to jest tu. Aha, ja teraz... Aha, ja muszę tutaj dowieść, tu. Ja jestem teraz tu, czyli następne gospodarstwo to jest tam, gdzie muszę zawieźć ten opał, okej. Dobra, dawaj! Jedziemy, let's go. O, tu jest już to gospodarstwo chyba, zobaczcie. Już chyba jestem na miejscu, to musi być tu. Ja sobie mogę zapisywać nazwiska tych ludzi, co chcieli ode mnie te rzeczy, nie? Tak samo ta babcia moja, nie wiem, jak ona się nazywa w ogóle. Dobra, to jest chyba tu. O, jest, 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 siema! Siema, witam! Witam i o zdrowie pytam. Czy to pan chciał, ten? Dawaj, szybko, wyłącz to badziewie. Przepustnica w dół. Czy to pan chciał, żeby on nie zniknął? Czy to pan chciał ode mnie to drewno? Siema, witam. Wódka, ale ja nie chcę wódki od ci... Nie. Aha, on mi pokazuje, tak? Że gdzie? Tu? Tu wyładować, czy gdzie? No czemu oni do mnie nie gadają? Może to tutaj trzeba wyładować, co? Bo ja tutaj widzę, że jest coś takiego. Dobra, więc ja sobie muszę nawrócić, żebym do rowu nie wleciał jak w Mon Bazou. Jedzie. Coś jedzie chyba gdzieś. Dobra, dawaj. Pociąg jedzie. Za chwilę moje auto poleci w kosmos znowu. Tryb kierowcy. Zapłon. Aha, ale przepustnica. Czekaj, muszę czekaj, chłopie. Dobra, jest git. I co teraz mam zrobić? Tutaj już ręczny muszę spuścić. I do tyłu ja. Okej, spoko, spoko, spoko. Spoko, spoko, spoko. I teraz tak. N. Do przodu trochę. Mam nadzieję, że mój kuzyn zaraz nie przyjedzie, żeby sceny nie było. I teraz moje zdolności manualne do manewrowania naczepą. Trochę za blisko. Jedziesz trochę do przodu jeszcze. Ja widzę, ja widzę, on mi tam macha cały czas. Tu ja. No i kuzyn przyjechał! No kurde! Jaki to jest... To jest niemożliwe, nie? No patrz, co on robi, ty! Chłop ma nie tak w głowie, naprawdę. Spieprzaj! Wynocha! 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 Jestem. Wynocha! I ten chłop jest głupi, to jest niemożliwe, nie? No jadę, jadę, jadę. I co, już? Jestem. To już tu? Ja myślałem, że on mi gotówkę wyciągnie teraz. Przepustnica w dół. Ja to muszę chyba jakoś wyładować, nie? Jak to się robi? Odepnij naczepę, nie. Jak to się wyładowywuje? Bo ja widzę, że jestem tu.
Czemu to się tak trzęsie znowu? Jak to się wyładowywuje? Aha, holowniczy nie. Odepnij naczepę nie. To jakoś trzeba dźwignąć. Jak to się dźwiga? Ja miałem ten łom chyba wziąć, nie? Na bank miałem ten łom wziąć, żeby dźwignąć tutaj naczepę. Na 1 000 000%. Gdzieś to tutaj trzeba było wsadzić i później pompujesz i do góry dajesz tą naczepę. Na 1 000 000%, bo nie wierzę, że nie. Może tu coś będzie. Blokada dyferencjału, nie. Widły, ramię, przepustnica, zapłon. No tu nie może być z tego, ja tam na bank miałem ten łom wsadzić, bo nie wierzę, że nie. Gdzieś tutaj się będzie wsadzać łom, nie? I później będziesz pompował to, żeby to wyładować. Tak mi się wydaje. Dlatego ten łom tam był. Po to ten łom tam był, nie? Na 1 000 000%. Może ja bym się... Może jak ja bym się... Czekaj, może... Scrollem? Nie. Tu nic nie działa. Ty, ja muszę zobaczyć na internecie chyba, wiesz? Ja se muszę z tym poradzić teraz, jak wyładować naczepę. Poczekaj. Czekaj, get out i co?
Go to the back of the trailer.
No jak? Co on tu zrobił?
Open up that throttle will actually put power to the rear so that that'll actually start lifting up.
Jak on to podniósł? Co?
That throttle will actually that will make it so that will be able to lift up and then turn on, pull, set your
Rear hydraulics, rzeczywiście tutaj coś jest. Aha, ja myślałem, że ja ten łom potrzebuję. Dobra, dobra. Gdzie to jest? Pokaż mi to. Tryb kierowcy. Odpalaj... Czekaj, odpalaj to badziewie. Tutaj coś jest, nie? Tu patrz. Tylna hydraulika. I co? Przepustnica. Jest! Jest!
Siinä on vähän
Ty masz problem, a ja mam to rozwiązanie. Przywieź mi drewno i kup sobie coś dobrego.
kaljaa ja makkaraa ja sillä peliä ja tehdä varmaan riskiäkin rahaa ja makkarata.
Kasa, czekaj! Stój, kasa! On mi chce dać kasę, czekaj, czekaj, czekaj. Ile, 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 ile?
Ei muuta kuin morjens.
1620? Ojej, opi, opi, jej! To wiozłem se drewno! Fajnie, ty! Czyli to trzeba robić tak, przepustnicę trzeba dać na maksa. Zapłon, jeszcze raz. Ja chcę to zobaczyć jeszcze raz. Pa, to się dźwiga, nie? Normalnie. No i wszystko. Ja myślałem, że ja coś źle zrobiłem i on mi powiedział, ty masz problem, coś tam, coś tam, coś tam, nie? Ja bym go normalnie zatłukł chyba. Dobra, zarobiliśmy 1620 kasy, czyli teraz teoretycznie tylna hydraulika. No czekaj, spuść to. Tuś! Ty, ja muszę uważać, jak ja z tą pneumatyką się obchodzę. Ale to co? To oznacza, że już to dowiozłem, dostałem 1620 kasy. To jest około mnóstwo, naprawdę muszę wam powiedzieć. Za pół godziny... Ile to nagrywam? 40 minut. Za pół godziny roboty muszę wam powiedzieć, że jest git. Nie wiem, dzisiaj już nie zdążę pojechać po mój samochodzik. Czekaj, bo przepustnicę zaś muszę dać. Odpalaj to badziewie. Nie dźwigaj się, nie! Dobra, i teraz się to spuszcza, ja? Aha, teraz się to spuszcza, dobra. Czyli teraz ja spokojnie mogę zrzucić sobie ten i jedziemy. Let's go, moja pierwsza... Dobra, muszę poczekać, aż to się chyba spuści na dół, bo jak ja jadę... Dobra, to się spuszcza, tak czy siak. To muszę wam powiedzieć, że My Summer Car jest spoko gierką. Przyhaczyłem mu tam.
Dobra. A czy ja mogę mu cały czas dowozić to drewno tutaj? Bo ja bym chciał na przykład jutro też to zrobić, nie? Głód, muszę zjeść, muszę już iść spać i tak dalej. Bo już jest bardzo późno. Ja zresztą poczekam sobie troszeczkę, aż przyjdzie ta noc, bo to jest bez sensu teraz to ogarniać. Że ja teraz pójdę spać, a mi się tam oczka później zamykają. Ja jeszcze chyba z 20 minut będę mógł grać. Jak będę miał na czerwono zmęczenie, to później mu się oczka zamykają i on idzie spać. Zresztą nie umrzemy od tego, że nam się chce spać, bo może... Nie no, nie dam rady podjechać, wiecie co? Ja nie dam rady podjechać po... A czekaj, poczekaj. Ja chcę zobaczyć, ile on dostał kasy, bo ja wiem, że on na tym filmiku na YouTubie miał całą przyczepkę, ja miałem pół. Ile on dostał? Pokaż mi, ile on dostał kasy. Patrz. 3200. Okej, czyli ja dałem mu tylko pół tej przyczepki i zarobiłem 1620 i tak to jest dla mnie bardzo dużo. A on zawiózł mu całą... Zawiózł... Ja już nie umiem gadać. 3200 zarobił, to czajcie to? Dobra, i teraz tak, ja muszę jechać tu w prawo. Nie? Tu jedziemy w prawo. Czy już wiem, gdzie się zawozi drewienko? Dobra. Mam nadzieję, że on za chwilę znowu zadzwoni i powie, że chce, to wtedy mu naładuję całą naczepę. Nie wiem, czy teraz chcę już przygotować tą naczepę, żeby nie było sceny, że ja sobie przygotuję naczepę i za chwilę tą naczepę będę po coś potrzebował. Więc nie wiem, czy sobie załadować tą całą naczepę i poczekać, aż on do mnie zadzwoni, żebyśmy mogli już jutro się obudzimy, zawozimy po prostu, bo ja już muszę do domu wracać, bo głód, pragnienie, to, straty owaty, zmęczenie, brud i tak dalej. Chyba że sobie popłynę jeszcze na tą... No bo słońce jest gdzieś tam. Muszę w ogóle jechać na imprezę w sobotę i musimy zdobyć ten zegarek, bo naprawdę zegarek to jest po prostu mus, żebyśmy mieli ten zegarek w końcu, no. Bo ja teraz nie wiem, która jest godzina. Ja bym chciał tak chodzić o godzinie 22, a wiem, że w Finlandii tutaj w lato słońce zachodzi chyba dopiero o 24. Więc teraz może być 19, a może już być 22. Nie wiem dokładnie, gdzie jest słońce, halo. I tu w prawo, nie? Ja, tu w prawo. Dobra. Fajnie, pięknie, normalnie jedziemy w prawo. A ja po te auto, co zostawiłem na torach, i tak teraz nie pojedziemy, wiesz dlaczego? Bo, aha, słońce jest tam, czyli będzie około godziny 19. Ja muszę wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda. Że słońce tak już pada, tak? No muszę zobaczyć. Muszę się nauczyć tego. Jedzie pociąg czy nie? Dobra, jest git. Muszę wiedzieć, muszę się po prostu tego słońca nauczyć, póki my nie mamy zegarka. No i widzisz, już mi głód idzie do góry, nie? Już zaczyna być lipa pomału. No to teraz rachunki mogą przychodzić za prąd, za telefon, zapraszam. Mogę płacić. Dobra, dojechaliśmy. Muszę wam powiedzieć, że tak jak mi pisaliście w komentarzu i tutaj mnie nie trollowaliście, że paliwo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pomału schodzi. I to tak konkretnie pomału schodzi. Ja chyba sobie zrobię tak, że ja sobie chyba tutaj tą przyczepką wjadę. Żebyśmy my tutaj już mieli tą przyczepkę, że tak powiem, przygotowaną. Czekaj, bo on za chwilę zgasi. Dobra, wjeżdżamy, fajnie, pięknie. O. Coś takiego powiedzmy, nie? Ja zobaczę, czy tak może być. Wejno, wyjdź.
Tak może być, nie? Że ja tutaj będę sobie walił te drewienko i od razu później będę rzucał. Będzie tu, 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 tu. Patrz, no przecież to będzie ideolo. No przecież to jest ideolo, naprawdę. Dobra, mamy tutaj jeszcze kanister diesla. Ja muszę zobaczyć, ile my tutaj mamy. Czy tutaj w ogóle coś jest? Jak to się otwiera? Na F? Na F. No trochę jest. Trochę jest. Nie wiem, ile taki traktor pali. Ja sobie ten łom też odstawię gdzieś tutaj na bok, żeby sceny nie było, że on mi zniknie, czy coś takiego, wpadnie pod mapę, czy coś takiego. Mamy łom, nie wiem, do czego ten łom jest potrzebny, więc możecie mi koniecznie dać znać w komentarzu, do czego ten łom jest potrzebny. Ja się odpinam. Aj, aha, i to drewienko się tutaj pojawia. No dobra, niech będzie. I teraz możemy tym badziewiem wyjechać. W sumie wiecie co, ja sobie tutaj ładnie zaparkuję. Bo ja mam teraz tatuaże, ale ja nie chcę być taki rasiol. Wiecie, co to znaczy rasiol? No to jest po śląsku, rasiol. No że duś! Ty, bo mu za chwilę stodołę rozwalę. No taki rasiol. Co z tymi światłami? Dobra, nie działają. No taki rasiol, że taki rozbójnik, o, tylko że to jest po śląsku. Kinga jest ze Śląska, ale dzieli nas 8 km różnicy pomiędzy naszą miejscowością zamieszkania. I ona tam już gada, ona jest z Zagłębia. I ona tam mówi, ja jej mówi, że... Aha, że byliśmy w Chorwacji kiedyś i hajduk, nie? Jest hajduk, to jest taki odpowiednik rasiol. Hajduk. No czyli taki rozbójnik. I to było często napisane na piwach ich chorwackich. I tam na przykład pisze, nie? Na tej chorwackiej, to było chyba Karlowaćko, z tego co pamiętam. Karlowaćko to było? Piwo i tam pisało coś tam, coś tam hajduk. I Kinga się mnie pyta, co to znaczy hajduk? Nie, ja mówię, no nie wiem, co to znaczy hajduk. A ona, no nie wiem. Ja mówię, no taki rasiol. A co to znaczy rasiol? No i trzeba było jej tłumaczyć, nie? Dobra, mamy zatankowane fajnie, pięknie. Wydaje mi się, że ja sobie ten kanister wezmę ze sobą, żebyśmy my mogli sobie tutaj zatankować tego diesla, bo nie wiem, czy ja będę traktorem jeździć tam, do miasta, bo ja tam będę pół godziny jechał. Robi się już ciemno, więc musimy uciekać do domu. Patrzcie, słońce już zachodzi, więc wydaje mi się, że już jest 21. A ja muszę sobie światło zaświecić, bo za chwilę będzie tak ciemno, że ja zaś nic nie będę widział. Dobra, kanister sobie zostawimy tutaj, żebyśmy wiedzieli, że tu jest kanister. Cyk. Mamy prąd zapłacony. Ja, lodówka działa, także prąd jest, jest wszystko C. Zaświecamy światło. Która jest godzina? Patrz, słońce już tak zachodzi i która jest godzina? Liczymy. No 9:00, 9, no patrz, nie, 10:00 już jest, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, 10, 10:00. I tu jeszcze tak słońce świeci. Czaisz to? Więc teoretycznie byśmy już mogli iść spać, ale muszę sobie zjeść jeszcze makaron. Ten makaron tyle pragnienia ci daje, że to jest po prostu katastrofa. Musimy się napić fajnie, pięknie. Za chwileczkę się wysikamy. Głód jeszcze troszeczkę jest, więc chyba jutro będziemy musieli popłynąć sobie do miasta. I patrz, i chyba będzie idealnie chodzić tak o 10 spać, nie? Bo jak ja pójdę o 10 spać, jeszcze się umyjemy, jeszcze to, jeszcze tamto, tego, owego, tu jeszcze siusiu trzeba zrobić. Jak mnie denerwuje to, że ja mam te tatuaże, nie? No naprawdę.
Masakra. Zmęczenie na maksa mamy, mocz, dobra, spada, stres. Możemy sobie ewentualnie, nie no, nie będziemy jarać, bo pisaliście mi też, że możemy później zachorować i mieć raka w tej gierce generalnie. Nie wiem, czy mnie trollowaliście, czy nie. Ale dobra, tu się wysiusialiśmy, za chwilę pójdziemy spać, głód jest okej, stres i chyba pójdę sobie jeszcze zapisać, bo mi pisaliście, że jak się gierkę zapisuje, to chyba leci o 2 godziny czas do przodu. Nie wiem, czy mnie też trolujecie, czy nie, ale tutaj mamy, patrzcie, 10:10, nie? Więc ja teraz wchodzę, zapisuję gierkę, bo i tak musimy zapisać. Dobra, moi drodzy, wstaliśmy i patrzcie. Szedłem o 10:10, a jest 12:10, czyli rzeczywiście o 2 godziny się czas przesuwa. Więc jak ja teraz pójdę spać o 12:10, to chyba wstanę o takiej fajnej porze, mi się wydaje. Ja tylko po prostu chcę sprawdzić, na jakiej zasadzie to działa. Aj, aj, aj. Jest w ogóle czwartek. Wstaniemy. I jest jasno. Więc mogę wyłączyć światło, żeby mi prądu nie zżerało. Jak chodzimy o 12 spać i mieliśmy full zmęczenie, to która jest godzina? 10. 10:10, czyli spaliśmy aż 10 godzin. Jak masz zmęczenie na maksa, to śpisz 10 godzin. Okej.